Kto nie skacze, ten nie biegnie, hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten nie biegnie, hop, hop, hop! Gotowi?
Po raz który bierze pan udział w takim wydarzeniu?
Po raz pierwszy.
Generalnie jest to mój debiut tutaj w biegach w Runmageddonie. Ciekawe podejścia i generalnie polecam wszystkim, jeżeli ktoś jeszcze nie spróbował, to warto. To nie są przeszkody takie, żeby nie były do pokonania.
<laughs> Hardcore na trasie.
Wczoraj był rekrut, lekko było dosyć, ale dzisiaj to masakra. Tak bolało, taki był kryzys, że jestem dumny, że udało się dotrwać.
Cała trasa ok.
A od kiedy pan trenuje?
A z 8 lat. No.
Każdy, kto ukończy dzisiejszy bieg, powinien być mega zadowolony. Po prostu masakra. Nie wiem, jak to zrobiłam. Naprawdę nie wiem.
Coś przyjemnego na trasie było?
Same nieprzyjemności.
Każdy może to przebiec. Charakter, jak Michał Materla Szczecin. Może mi zabraknąć kondycji, może mi zabraknąć siły, ale nigdy charakteru pomoże!
Nawet nie pamiętam, żeby nie było gdzieś kawałka górki. Woda, góra, woda, góra, woda, góra, woda, góra, krzaki.
Here I go.
Miał być hardcore, jest hardcore.
Here I go.
Miłości!
Mocno styranie już chyba, co?
Nie, co ty, kurwa.
Nienawidzę organizatorów, nienawidzę tej trasy, ale jak wszyscy wiemy, od nienawiści do miłości jeden krok. Zawsze sobie mówię, to jest ostatni raz. Tak mówiłam 5 razy na trasie, może 50 razy na trasie, ale wrócę jeszcze, było super.
Chcemy ludziom umilić, może i też uprzykrzyć po dzisiejszym hardkorze, to raczej uprzykrzyć bieganie, natomiast będą na pewno nas do końca życia pamiętać, jakie piekło im zgotowaliśmy. Pierwszy raz w Polsce zdarzyło się, żeby zawodnicy mieli możliwość w trakcie biegu zjeżdżać wyciągiem. Wczoraj wjeżdżali, tak? No bo dzisiaj hardcore, więc nie mieli tak łatwo.
Jak wyglądam?
Dobra, dobra, jest, okej.
Jest okej?
Tak, tak.
Nie sądziłem, że zacznę karierę telewizyjną od dupy strony, <laughs> no ale no tak wyszło.
Przepraszam bardzo, czy wy jesteście normalni? <laughs> Tyle przeszkód, niż więcej to nie przyjadę.
Jak się pan w ogóle czuje?
Super.
Przyjemne spa? Błotko?
Przyjemne, przyjemne. Niedrogo kosztowało, ale przyjemne.
Sauna też była?
Była sauna, był zimny lód, rewelacja. I ognie. Ale na samym początku do zrobienia jest. Końcówka jest na zabicie.
Jak się pan czuje?
Bardzo dobrze, gorzej z butami, bo niestety już są do wyrzucenia. Przeżyły bardzo dużo ze mną, ale tego biegu nie przeżyły. Miałem kryzys na 15 kilometrze, także myślałem, że już nie pobiegnę, ale spoko.
Wsparcie syna było?
A, rewelacja. Jak go zobaczyłem na dole, to był ogień. Super.
Poleci pan to swoim znajomym?
Zdecydowanie każdy musi spróbować, koniecznie.
Jesteś dumny z taty?
Bardzo, bo ja cały wyścig z mamą tam latałem za nim, tam nad rzeką, tam wszędzie i dopiero później tutaj przyszliśmy, żeby tatę zobaczyć. Najgorsze było z tymi właśnie, co tutaj latają baseballistami.
Był Armagedon kryzysów na trasie z minimum 20. W sensie, gdyby nie mężczyźni w niektórych sytuacjach, to na pewno nie dałabym rady, ja jako kobieta. I muszę powiedzieć, że no cudowne, że można na nich liczyć.
Ludzie chcą się sprawdzać w ekstremalnych wyzwaniach, chcą przeżywać takie rzeczy, o których potem warto opowiadać znajomym, chcą przeżywać emocje, które są związane z pokonywaniem własnych barier, z pokonywaniem własnych słabości. No i dokładnie to im dajemy.
Ta woda jest najważniejsza, tak?
Nie, pan.
A.
Tutaj pana.
Czy to jest mój ulubiony Beskid TV? O, kochamy was!
Pewnego razu, chwilę przed Sylwestrem na Facebooku zobaczyłem, że jest coś takiego jak Runmageddon. Stwierdziłem, że moim noworocznym postanowieniem będzie zdobycie tytułu weterana, który teraz zdobyłem. I cały ten trud poświęcony na bieganie tutaj chciałbym zadedykować swoim rodzicom, którzy włożyli trud wychowania mnie. Wiem, że nie jestem, że tak powiem, łatwy synem, ani niełatwo było mnie wychować. Wiem, ile trudu przeżyli. Wszystko to, co tutaj Tutaj włożyłem całe swoje serce, dedykuję im, swojej mamie, z którą nie żyję na... No nie żyję po prostu tak jak powinienem. To wszystko dedykuję im w ramach przeprosin i podziękowań.
Jezu, dziękuję.
Chciałbym, żeby to usłyszeli i to jest dla was, kochani rodzice.
Jedna babcia myśli, że jeszcze gram w piłkę, to może się trochę zdziwić.
To? Ci? Nie chcieli za piwo mnie przepuścić. Mówiłem, że prowadzę. Nie wiem czemu w sumie chłopaki takie. Powinien pić piwo. Między nogami przyszedłem. W każdy sposób jest dobry. Reset, totalny reset.
Ostatnia przeszkoda?
Rugbiści. Też bardzo trudno wymagając.
Tak? Przekupił pan ich czymś?
Nie. Chyba się zlitowali nade mną już.
Czy mur z rugbystów sprawił panu jakąś trudność?
No chyba mam wstrząs mózgu, ale oprócz tego jest dobrze.
Co pan mówi? Tak niekulturalnie się zachowywali?
Bardzo, bardzo. Takiego największego chciałem zaatakować, ale niestety okazał się mocniejszy. Wszystko było bardzo przyjemne. Polecam wszystkim, kto lubi fajną zabawę w małym błotku, to polecam. No bo lubię się tak złotać. <laughs> Dobra, ja już nie mogę, muszę coś zjeść, sorry. Bo zaraz umrę.
Poprzedni hardcore był hardcorem ze względu na minus 7 stopni i to był test psychiki, ale tutaj to był hardcore, bo to był naprawdę test wytrzymałości, hartu ducha.
Ale na trasie naprawdę miałem kilkadziesiąt momentów, gdzie chciałem zejść i po prostu powiedzieć koniec, nie biegnę dalej. Po prostu była masakra. Lubię być sponiewieranym, lubię adrenalinę, jestem uzależniony od adrenaliny. Wygrałem najtrudniejszy półmaraton w Europie. Polecam na pewno dystans 16-kilometrowy, 12-kilometrowy, ale hardcora polecam tylko i wyłącznie osobom, które są świetnie przygotowane albo które lubią dostać w pierdziel po prostu.
A w jakiej to telewizji będzie?
Beskidy.
I zmęczony jestem.